Awans do półfinału, jak wrażenia po meczu ćwierćfinałowym?
No super uczucie, jesteśmy w czwórce, mamy możliwość walki o medale. O tym marzyliśmy, no i teraz szybka regeneracja i damy z siebie wszystko, gramy u siebie w Trójmieście, więc myślę, że musimy zresztą dać wszystko z siebie i grać o jak najlepszy wynik.
Faza grupowa zakończona, teraz ćwierćfinały. Kto według Ciebie jest największym taką niespodzianką turnieju?
Ja myślę po cichu, że to my jesteśmy taką niespodzianką. Mówiłam, że my jesteśmy czarnym koniem z tej racji, że no mamy taką drużynę troszeczkę doświadczenia. Kamila Borkowska, Magda Szymkiewicz, one już grały w finałach Mistrzostw Polski, zdobywały medale. No ale niestety no, ta reszta i ławka rezerwowych to jest dla nich taki debiut na tym poziomie. Więc chwała im za to, że wytrzymują, dotrzymują Kamili i Magdzie kroku, za co chapeau bas dla nich.
I pytanie o zawodniczki. Już mamy za sobą troszkę tych meczów. Kto Cię tutaj najbardziej zaskoczył in plus z graczy na tym turnieju?
No ja myślę, że no te w sumie gwiazdy tak zwane w cudzysłowie powiem, no bo jeszcze im dużo do tego, żeby tak mówić o nich. Myślę, że grają na swoim poziomie i dają radę przede wszystkim Kamila i Magda. No dzisiaj Wiktoria Conte dała fajną zmianę, grała na bardzo dobrym procencie, wykorzystała swój wzrost. My też chcieliśmy na nią grać, no ale jednak lekko kontuzjowana noga nie pozwoliła jej grać cały czas na tym samym poziomie.
Awans do półfinału, wielkie gratulacje. Jakie wrażenia po tym meczu ćwierćfinałowym?
Przede wszystkim dziękuję za gratulacje. No, przede wszystkim ja jako trener jestem zadowolony, że potrafiliśmy zrealizować to, co sobie założyliśmy przed meczem. To, nad czym pracujemy ciężko na treningach, zostało zrealizowanie w rywalizacji sportowej, więc to jest dla mnie duża radość.
Mamy za sobą fazę grupową, no jeszcze trwają ćwierćfinały. Twoim zdaniem, jaki zespół jest taką pozytywną niespodzianką tego turnieju? Postawa którego zespołu Cię zaskoczyła?
Czy ciężko mówić w tej chwili, że ktoś zaskoczył, bo to są dopiero ćwierćfinały. Myślę oczywiście, że większość tych drużyn, gdzie była wyżej notowana, awansowała do tych ćwierćfinałów.
I ostatnie pytanie. Własny zespół, jakieś jest takie pozytywne zaskoczenie, któraś zawodniczka szczególnie na tym etapie oczywiście zasługuje na wyróżnienie?
Wiadomo, to jest zespół. Właśnie my stanowimy siłę, bo jesteśmy zespołem i w każdym spotkaniu któraś z dziewczyn bierze ciężar gry na swoje barki.
Dziękuję za gratulacje. Jakie wrażenia po meczu? No trochę dramaturgii zrobiliśmy w trzeciej kwarcie, niechcący. No ale mogliśmy się spodziewać, że tam dziewczyny się nie położą. Na szczęście po małych korektach wróciliśmy do meczu. Cieszę się z tego zwycięstwa, bo Plan minimum wykonaliśmy. Nie ukrywam, że chciałem i było takie zadanie, żeby awansować do tej czwórki, więc się tym bardziej cieszę, że ten plan został zrealizowany.
Czy któryś z zespołów jest dla ciebie taką pozytywną niespodzianką na tym turnieju?
Czy któryś z zespołów? No na pewno pozytywną niespodzianką jest dla mnie gra chociażby właśnie Poznania. Spodziewałem się oczywiście, to wiadomo, że to jest jeden z faworytów, ale podoba mi się ich granie i szczególnie granie na pozycji numer 1 Ali Rogozińskiej. No, na pewno zrobiła spory postęp, więc tutaj widać pozytyw. Jeszcze jeden pozytyw, no sąsiedzi z Gdyni dzisiaj nie mieli łatwego meczu, no ale dali radę i nie są to te same, oczywiście przy wzmocnieniach Borkowską i Magdą Szymkiewicz, to nie jest ten sam zespół. Inne dziewczyny przy nich muszą wejść na wyższy level i to na pewno nie jest ten sam zespół, z którym graliśmy w województwie na fazie wojewódzkiej. To na pewno drugi pozytyw. Więcej pozytywów za bardzo nie widzę.
Twój zespół, czy któraś zawodniczka na tym oczywiście etapie jest tą osobą, która zagrała lepiej niż się spodziewałeś?
Na pewno dzisiaj w meczu Wiktoria Przepiórka, bo po wczorajszym meczu, gdzie słabiej konstrukcja psychiczna jej wyglądała, znaczy nie wczorajszym, tylko przedwczorajszym, dzisiaj pokazała na pewno wartość dużą, szczególnie w pierwszej połowie. Natomiast osobą, która miała nawet nie grać w koszykówkę, mówię o Emilii Jabłońskiej, pokazała swoją też konstrukcją psychiczną, że po 2 latach niegrania może pomagać, po 2 ACL-ach rekonstrukcji, może pomagać zespołowi i pomaga. No, bo nie ukrywam, że bez niej byłoby ciężej, no, bo nasze wysokie zawodniczki jeszcze nie mają tyle doświadczenia. I Mel, i Wiktoria Mucha to nie jest jeszcze ten level, a Emi pokazała charakter, 2 lata ciężkiej pracy, miliony załamań, a jednak jest tu dzisiaj i naprawdę dzięki niej ten zespół wygląda inaczej i jakościowo zdecydowanie lepiej.
Dziękuję, jeszcze raz gratulacje. Jakie wrażenia po meczu?
Nie wiem, jak odpowiedzieć na to niezwykle trudne pytanie. Cieszę się, że nikt nie odniósł kontuzji w tym spotkaniu.
Mamy za sobą fazę grupową. W związku z tym widzieliśmy już w akcji wszystkie zespoły. Czy któryś z zespołów grających tutaj na turnieju jest dla Ciebie pozytywnym zaskoczeniem?
Tak, ta sytuacja covidowa jest bardzo skomplikowana. Byłem ciekaw, jak zespoły się przygotują. No i koszykówka, jaką do tej pory pokazuje zespół Gorzowa, no to dla mnie to jest majstersztyk. Zaskoczeniem jest Gdynia, bo wydawało się nam wszystkim, że dwie liderki, znaczy profesor żeńskiej koszykówki młodzieżowej Madzia Szymkiewicz plus Kamila Borkowska będą osamotnione. Dzisiaj wiemy już, że nie są osamotnione. No i ciekawa ekipa, młoda ekipa Muksu Poznań, czyli te zespoły z tej drugiej połówki. Naprawdę wielki szacunek, bo przepracowały jakby ten okres znakomicie.
No i pytanie o zawodniczki, też już je widzieliśmy, w różnej są formie. Czy któraś z tych dziewczyn, które tutaj grają, też pozytywne zaskoczenie?
Nie, to muszę powiedzieć, tak, to znaczy nie znam nazwiska rozgrywająca zespołu z Gdyni,
Zaręba.
Zaręba. Jestem pod wielkim wrażeniem decyzyjności, zaangażowania tej dziewczyny, bo wszyscy patrzą na Madzię Szymkiewicz, na Kamilę, a to jest taka cicha bohaterka tego zespołu. I to jest dla mnie zaskoczenie. Poza tym reprezentantki Polski, które znamy i które się naprawdę dobrze rozwijają, więc tutaj poza tą rozgrywającą, no nikt nie zaskoczył mnie aż tak bardzo.